Oj, wiecie co? Chciałem nagrać dzisiaj jakieś pięć plansz, ale poważnie się zastanawiam, czy nie zrobić sobie przerwy już teraz. Okej, i teraz... A, tak! Możemy wybrać, którą drogą chcemy pójść. Przez cmentarz, czy przez wieżę zegarową. Słyszałem, że wieża zegarowa jest potwornie trudna, a i Kid Dracula miał wieżę zegarową, więc chyba będzie uczciwie, jeśli wybiorę wieżę zegarową. Jak ją wybrać? Okej, okej. Musimy pójść po schodach. Myślałem, że tylko kliknąć albo w górę, albo w dół. Przepraszam. No ta gra jest o tyle ciekawa, że ma kilka ścieżek do wyboru. Oczywiście nie będę pokazywał każdej z nich, w końcu nigdy w tą grę nie grałem, nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje, ale... Hmm... Ani muzyka nie jest zła, a tło jest całkiem niezłe. Prócz tych różowych cegieł, nie wiem, o co z nimi chodzi i ranią moje oczy. Sekundę, czy to nie jest stoper? W poprzedniej części stoper po prostu zatrzymywał czas. Okej, w tej części też zatrzymuje czas. Ale cały czas go tutaj mam. A, zdaje mi się, że w jedynce stoper zatrzymywał czas, ale tuż po tym, jak go wzięliśmy. Tuż po tym, jak go wzięliśmy. Tutaj działa troszeczkę jak broń Flashmana, czyli nacisnąłem w górę! Ty... Ta gra cheatuje normalnie. A więc cóż, nie ma sensu, żebym dalej kontynuował. Tutaj i tak jest prawie piętnaście minut, więc do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania trzy prawie na ślepo. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Cześć! I okej, dla mnie nie było przerwy żadnej, ale jakoś chcę po prostu to kontynuować. Więc kontynuujmy. Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania trzy prawie na ślepo. Nie nacisnąłem w dół wcale. Ta gra oszukuje. Okej, w górę. Zniszcz, podskocz, zniszcz, podskocz, zniszcz, zniszcz. Ach, świetny początek. I te kolce nie wyglądają zbyt dobrze. I nie jestem pewien, czy w Castlevaniach kolce to jest wyrok śmierci tak samo jak w Megamanie i prawdę mówiąc chyba nie chcę tego sprawdzać. Więc po prostu chodźmy dalej. I to nie będzie jakaś główna seria, postaram się ją szybko zakończyć, a przynajmniej tak szybko jak będę dał radę i kontynuować moje Megameny. Megameny są fajne, są stosunkowo proste, kolorowe. Walczy się w, ni- w nich z robotami i robotem. Co ja właśnie właściwie wziąłem? Robotami i... z robotami i robotem. Tutaj walczy się, chodzi się jakimś Belmontem, który nie potrafi skakać. Steruje się nim jak krową otyłą. Słowo daję. Chociaż w jedynce było jeszcze gorzej. W jedynce sterowanie było gorsze, to muszę przyznać. I słyszałem jeszcze od Lawosa, że ta część jest prostsza, więc mam nadzieję, że nie kłamał. Okej. I to jest o tyle miłe, że To nie jest miłe. Muszę przyznać, że to nie jest miłe. E, ta gra jest o tyle miła, że... A właściwie co ja chciałem powiedzieć? Już zapomniałem. Spadłem w przepaść i zapomniałem, co mi się spodobało w tej grze. Hmm... Właściwie nie mogę mówić, że gra jest zła, bo tyle ludzi ją uwielbia i et cetera, et cetera. Ale za każdym razem, kiedy pierwszy raz gra się w jakąś trudną grę, to można troszeczkę ponarzekać, ponieważ jednak jeśli gra jest trudna, to... A i przypomniałem sobie, co chciałem powiedzieć, ale mniejsza z tym. O ile jeśli gra jest trudna, to w porządku, jest trudna, po prostu trzeba mieć troszeczkę doświadczenia z nią. Nie da się jej przejść za pierwszym, za pierwszym razem idealnie. A ja w trójkę nigdy nie grałem, w, w czwórkę grałem trochę, jedynkę, okej, jedynkę prawie przeszedłem, ale... I właściwie, skoro jedynkę prawie przeszedłem, to trójka nie powinna mi sprawiać aż takich problemów. Ale mniejsza z tym. Chciałem powiedzieć, że tutaj nie uderzamy głową o, o sklepienie, co mi się bardzo podoba. Jeśli byśmy to robili, to nie byłoby to zbyt przyjemne, zdecydowanie. Oh, Okej, wiecie co, cięcie. Okej, nareszcie. I mam dłuższy łańcuch niż poprzednio. Poczekam, aż on sobie pójdzie, bo jestem pewien, że zepchnąłby mnie w przepaść, gdybym tylko tam pozostał. Nie jestem pewien, czy chciałem to podnieść, ale mniejsza z tym. Już to mam, więc... Jak powtarzałem kilkukrotnie w Megamanie, trójce, Breakmanie trójce, nie czepiajcie się. Nie warto jest płakać nad rozlanym mlekiem. I jak słowo tutaj w jedynce było mięcho w ścianach, dlaczego nie ma w trójce? Mięcho w ścianach zdecydowanie by mi się przydało. Macie spokój, nawet w czwórce było mięso w ścianach. Ale... A i oczywiście małe serduszka dodają nam po jednym serduszku do amunicji, a duże serduszka dodają nam cztery, e, pięć. Cztery. Czemu tak losowa liczba? Cztery. Oczywiście, że pięć. Twórcy gier zazwyczaj starają się używać okrągłych... O, żeż, kurczę. Okrągłych liczb. W porządku. Ready, steady, go! O, jasny gwint, jak ja jestem super. Nie! O, jasny. Nie powinniście skakać w tym momencie. Powinniście skakać, kiedy wahadło się przybliża do was, a nie oddala. To jest dosyć logiczne, nieprawdaż? Mhm. A tutaj są nam przedstawione ruchome koła zębate i szkielety. Okej, przepraszam bardzo. Zrobiłem sobie krótką przerwę na naleśnika przyrządzanego na słodko, co pozwoliło mi się trochę zrelaksować. Teraz mogę kontynuować! Biegnij, biegnij, biegnij. Może powinienem skoczyć, trochę się boję, bo tam kościół jest, okej. Tu... Wow! Okej. Ta gra jest fajna. <laughs> Naprawdę. Spadaj. Ale czasem frustrująca trochę.
O, myślałem, że to się będzie obracać. W końcu jestem na kole zębatym. Dlaczego niby miałoby się nie obracać? Ale pomimo faktu, że te kościotrupy mają zbroję i tak wolę je od kościotrupów rzucającymi kośćmi. Ja cały czas nie ma mięsa w ścianach. Jak słowo daję, w jedynce można znaleźć całe masy. Nie! Meduza! Won! Nie! Giń, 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 giń! Giń, giń, powiedziałem. Ta gra przestała być nagle fajna. Po prostu... A i... Meduzy są często porównywane do ptaków z Ninja Gaiden i muszę powiedzieć, że one są gorsze niż ptaki z Ninja Gaiden, ponieważ w Ninja Gaiden, jeśli, jeśli udało wam się zlikwidować tego ptaka, to najczęściej nie wracał. Meduzy wrócą zawsze. Meduzy po prostu... Gdzieś musi być jakiś taki przeciwnik fabryczka, który je produkuje, bo one się nie kończą, jak słowo won! Gdzie? Sta... Mm. Stałem tam, nie powinienem zginąć w taki sposób. Odejdź trochę dalej, dziękuję. Okej, to, to było głupie, to już z mojej strony było głupie, muszę przyznać. Mhm. Skoczymy tu, idziemy, idziemy, skaczemy. I pyk! W porządku. Nie lubię meduz. I orzesz. Hmm, gdzie jest pierwszy? Tam jest lampion. Te lampiony są jakoś poukrywane. A ja chcę mieć łańcuch. Ej! O, pierwszy lampion, o, pierwszy lampion oczywiście ominąłem. Hmm. A nie chce mi się do niego wracać. Niech to licho. I teraz jestem w zasięgu miecza tego kościotrupa, bo mam króciutki. Okej, jednak wrócę. Proszę bardzo. Mam teraz łańcuch i będę miał nadzieję, że natrafię stosunkowo niedługo na przedłużenie łańcucha. Tło jest zupełnie jak w planszy Sparkmana czy Metalmana. Hmm. Tło jest fajne. Meduzy nie. Meduzy nie są fajne. Przynajmniej nie spadamy z tych schodów, kiedy zostaniemy na nich uderzeni. Co jest dużym plusem. Nie jestem pewien, czy spadaliśmy z nich, kiedy zostaliśmy uderzeni w jedynce. Mogliśmy, naprawdę nie do końca pamiętam. To nie tak, jakbym w jedynkę grał lata temu i nie pamiętał, może po prostu nie zwróciłem na to uwagi. Może w jedynce nie było aż tak... Nie było specjalnie wielu przypadków, gdzie... O, dziękuję. I było specjalnie wielu przypadków, gdzie przeciwnicy atakowali nas, kiedy chodziliśmy po schodach. Mam dwa punkty życia. Gdzie jest mięso w ścianach?
W porządku. Oczywiście meduzy można także przeskoczyć bardzo zgrabnie. Albo, albo nadziać się bardzo zgrabnie na jedną z nich i stracić wszystkie kontynuacje od do licha ciężkiego cięcie. Okej, z powrotem tu jestem. I czasami przeciwnicy sami, sami znikają, ale miałem, y, zniknął mi jeden kościotrup, ale uznałem, że nie będę tego pokazywał, ponieważ to jest dosyć, dosyć częste w grach na Pegasusa. I eh, tyle. I oczywiście chyba nie muszę o tym mówić, ale wspomnę tak, tak czy siak, ponieważ nie wiem, czy wszyscy raczej powinni się orientować, przynajmniej ci, którzy oglądali <clears throat> oglądali moje serie z platformówek. Nie używam save state'ów. Gra ma nieskończoną liczbę kontynuacji, więc korzystam z tego. Jeżeli stracę wszystkie życia, po prostu zostaje przenie- przenoszone na sam początek planszy. I tyle. Dlatego jeżeli mówię cięcie, to naprawdę mam... A te koła zębate magicznym sposobem się tu pojawiły, zdaje się. Jeśli mam cięcie, naprawdę mam cięcie, naprawdę coś przechodzę, co później będę musiał... Coś być... Uuu, kurczę, to zostawiam. Naprawdę coś przechodzę, co później będę musiał... Off. Ej, miało to być mięso. Naprawdę coś przechodzę, co później będę musiał wstawić. Fu, co, co później będę musiał wyciąć. Nie będę używał save state'ów, będę używał ich, ich tylko po... E, wtedy, kiedy będę chciał zakończyć już sesję nagraniową. I Si- to nie jest Simon, Simon był w pierwszej części chyba. Czy w drugiej? Nie wiem. Ono, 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 zlituj się nade mną. I tutaj już nie, będę, nie będzie cięcia, bo nie przechodziłem tego kilka razy. Trevor. On się Trevor nazywa? Uuu. To było głupie, to było głupie! Ach, ale na szczęście się jakoś wykaraskałem. To jest specjalny przedmiot, ja to wszystko pamiętam z jedynki. To jest spec- i czwórki. To jest specjalny przedmiot, który pozwala nam wyrzucić dwa specjalne przedmioty naraz. Albo staje się silniejszy. No okej, nie wiem. Wiem, że jeżeli mamy krzyżowy bumerang, wtedy możemy wyrzucić dwa przedmioty naraz. Ale tutaj jakoś nie zauważyłem, żebym rzucał dwoma sztyletami zamiast jednego. Dziękuję. Nóż tak blisko twarzy <laughs> przesunąłem. Naleśniki! Hojzio! Dziękuję jeszcze raz. Okej, dobry naleśnik nie jest zły. Miałem kolejną przerwę na przepysznego naleśnika z dżemem i won! Mam nadzieję, że jakoś mi się... Oczywiście, że mi się nie uda. Wstrętne meduzy.
Od tej, przed tą udało mi się uciec. Przed tą jakoś również. Mmm, nabieram wprawy. I jak już mówiłem, te ka- kamyki z napisem dwa, a później nawet z napisem trzy. Uff, to było blisko. A później nawet z napisem trzy. O, byłem na samej górze. Wiecie co? Okej, okej, ja już mam chyba trochę dosyć, więc... Do zobaczenia w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Castlevania trzy prawie na ślepo. Do tego czasu trzymajcie się ciepło. Cześć!